Przed wysadzeniem róży dokładnie spulchniamy rabatę, usuwając chwasty. Następnie wykopujemy dołek i wzbogacamy podłoże w próchnicę. Dostarczamy również materiał organiczny, ale nie może być nim świeży obornik. Róże sadzimy do przygotowanego dołka, przysypujemy ziemią i delikatnie podlewamy. Najszybciej i najłatwiej przyjmują się róże sadzone jesienią, od października do połowy listopada. Częste podlewanie róż nie jest wskazane. Róże preferują rzadsze, ale obfite nawadnianie. Jeśli chcemy, aby rośliny pięknie i dorodnie kwitły przez cały sezon, nie możemy zapomnieć o nawożeniu. Róże możemy nawozić kompostem, obornikiem lub gotowymi nawozami mineralnymi. Nawozy powinny być wieloskładnikowe, bezchlorkowe oraz posiadać mikroelementy. Na wiosnę należy ponadto przyciąć róże, skracając pędy o dwie trzecie ich długości.